Hejka, hejka, tu ninjago_fan38. W dzisiejszym odcinku recenzujemy zestaw LEGO Ninjago z 2022 roku. Mech Kryształowego Króla. Zestaw ma 5 figurek, za to mamy tutaj Harumi, dwóch wojowników kryształowych, Kryształowego Króla, jak i Lloyda. Więc no to co, już otwieramy i sprawdzamy, co w zestawie mamy i ile za to mamy worków, ile instrukcja ma stron i czy w ogóle ma jakieś naklejki. Zestaw miał już być nagrywany w marcu, kwietniu, ale niestety statyw się połamał, ale już za to mamy nowy statyw, więc teraz możemy już recenzować porządnie nowy zestaw LEGO i to już na trochę większej skali, bo na przykład X, który recenzowaliśmy, był trochę mniejszy bodajże. Tutaj macie nawet napisane elementy, ile miał ten poprzedni zestaw, który recenzowaliśmy. Ten za to ma 722, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę sporo. I oczywiście serdecznie zapraszam na mojego TikToka ninjago_fan38, jak ktoś jeszcze nie obserwuje TikToka, więc no. Bierzemy się za otwieranie i sprawdzamy, ile worków ma zestaw. Ok, a więc tak, zestaw posiada 7 paczek workowych z klockami i instrukcję, która posiada łącznie 147 stron. Mówię od początku do końca. I ogólnie naklejek mamy za to już, no trochę nie jest tak dużo, ale mamy za to 7 naklejek. Jak widzicie, to jest 7 naklejek. Więc no to co, bierzemy się za budowanie i widzimy się już w gotowym zestawie bodajże, więc 3, 2, 1. I oto gotowy nasz zestaw Mech Kryształowego Króla z 2022 roku, sezonu 16. Kiedy go budowałem, miałem małe komplikacje, bo na przykład zapomniałem dwóch elementów włożyć i potem się zastanawiałem, o co kaman, więc już było trochę zabawnie. W trakcie live'a to było naprawdę porąbane, bo ciągle budowałem, budowałem, a to nagle what? I co, jak ja mam to przyczepić? Tutaj pokazuję haczyki i nagle się okazało, że te elementy, które były, to nie były zapasowe, tylko po prostu zapomniałem je przyczepić, wmontować. I jeszcze miałem problem z tymi złotymi elementami, które widzicie z przodu zestawu, bo też są haczyki na dole i myślałem, że te haczyki mają być tam na dole właśnie te złote elementy. A jednak się okazuje, że źle i jednak trochę wyżej. Dlatego kiedy będziecie budować ten zestaw, to uważnie patrzcie na instrukcję, jak się buduje ten zestaw, bo możecie zrobić to, co ja. I ogólnie powiem wam tak, jeśli chodzi o funkcje zabawowe, to ja za bardzo w nich tutaj nie widzę. Jedynie ruszające skrzydła, ręce i nogi i kokpit dla Kryształowego Króla, żeby mógł sterować tym mechem, no i rusza się trochę też głowa, ale może zamiast tylko mówić o tym zestawie, to po prostu może go zobaczmy bardziej z bliska. Okej, a więc może najpierw przejdziemy do naszej figurki Harumi.
A więc tak, ta mina jest bardziej podobna do walki, trakcie walki, takiej gniewnej wojowniczki, więc no. A druga minka, takie zło uśmiechnięte, że jesteś radosny ze zła.
Okej, a więc czym się różni ogólnie ta Harumi z sezonu 9?
Tym się różni, ogólnie nie mogę porównać tej Harumi też do 12, dlatego że nie miałem tej Harumi z 12, ale ogólnie te włosy jej, które tutaj widzicie, to one są bardziej już plastikowe niż gumowe, bo Harumi ze sezonu 9, która miała właśnie takie włosy, miała gumowe. I właśnie taką jakby brodę Sensei Wu, jak ktoś ma Sensei Wu, to wie, jaką brodę ma Sensei Wu. I właśnie mnie zastanawia właśnie, czy tylko ja mam plastikowe włosy Harumi w tym zestawie, czy każdy ma. Jeśli wy też takie macie plastikowe, napiszcie w komentarzach, czy macie plastikowe, bo jestem ciekaw, czy tylko ja tak mam i czy Harumi z sezonu 12 z sklepu dla graczy też miała plastikowe włosy. Więc jak już omówiliśmy dwie buźki, twarze naszej Harumi, może teraz przejdziemy do naszych kryształowych wojowników. Kryształowi wojownicy. Mi się naprawdę bardzo podobają te figurki, bo te różowe elementy tych nóg naprawdę dają dobrą robotę. Ta róż z takim srebrem, tak fajnie się to odlewa, że to jest naprawdę sztos. Ogólnie te główki są naprawdę też kozackie, bo fajnie przypominają takie zwierzęta, takie jakby wilki i można zrobić takie mutowane wilki, takie zmutowane, które na przykład atakują jakieś miasteczko, więc do mocy jakiegoś miasta, które jest zainfekowane, to idealne figurki moim zdaniem i ogólnie fajne, że to są główki bardziej niż same maski, bo maski to były trochę słabe, ale jednak takie główki to jest naprawdę sztos i ogólnie ta zbrojka tego po prawej wojownika jest naprawdę wielki sztos, naprawdę świetne minifigurki, nic tutaj nie można dodać, nic ująć. I możemy przejść już w sumie do naszego Lloyda Garmadona. Lloyd Garmadon według mnie bardzo fajnie wygląda, ta zieleń, fajnie w ogóle to wygląda. Ogólnie przypomina mi trochę z 11 sezonu. Ogólnie te figurki nie zmieniły się już trochę za bardzo od 11 sezonu, bardziej może od 16, od 15 się zmienili, bo w 15 tu mieli stroje podwodne i może już zamiast omawiać tego Lloyda, zacznijmy może zobaczyć, jakie ma minki i porozmawiamy o tych jego minkach.
Ogólnie nie wiem, jak tutaj skomentować tą minkę, bo to jest takie takie zdziwienie, takie Nie wiem, jak to skomentować, chodźmy do drugiej minki.
O, tą minę już można skomentować, to jest bardziej taka gniewna, takie że walka na miecze, coś w tym stylu i takie jak możesz, a. No dobra, przechodźmy dalej może.
Dobrze, skoro Lloyda już mamy omówione i mamy kryształowych wojowników omówionych i mamy już omówioną Harumi, to może dojdźmy do naszego deserku, desera, naszego kryształowego króla. Kryształowy król, inaczej Overlord, a inaczej Mroczny Władca. Właśnie tak wygląda. Ogólnie ma nawet zbrojkę, bo w magazynie nie dostaliśmy Kryształowego Króla z zbrojką, ale tutaj to akurat mamy. I w sumie może i dobrze, bo przynajmniej możemy tak odróżnić od magazynu figurkę, a od zestawu ogólnie. Nawet i Kryształowy Król ma taką samą minkę, jak i w magazynie. Więc niczym się praktycznie nie różni. No i tył nic nie ma.
No i w sumie tak był nasz kryształowy król, którym nic nie można dodać, nic ująć. Ogólnie fajne te złote ramiona, ręce. Lubię złoto, ogólnie lubię złoty kolor i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. I może już przejdziemy w końcu do naszego głównego tematu, czyli mech kryształowego króla. I oto nasz mech kryształowego króla, który ma właśnie już taką fajną główkę. Ogólnie ta głowa spoko wygląda, bo przynajmniej się rusza i nie jest sztywna jak na przykład u na przykład Tytana, jakby Kolosa z Nexona X, który był wielki naprawdę. I ogólnie wygląda trochę ta główka jak głowa rycerza, coś w tym stylu. Ogólnie tutaj się skrzydła ruszają, jak widzicie, tutaj mamy skrzydła, które się ruszają, ręce i te nogi. I ogólnie ja nie widzę tutaj funkcji zabawowych w tym zestawie, za dużo ich nie ma oprócz ruszania rękoma. I mamy tutaj ten miecz właśnie. I możemy tutaj tak łup, łup, łup. Poruszyć głową, bądź skrzydłami. Ogólnie nie ma nawet takiej wyrzutni strzałek, który jest w środku sprężynka i się to wystrzela fajnie. Nie ma takiego smaczka, coś w tym stylu i to jest naprawdę niefajne w tym zestawie, że nie ma za dużo funkcji zabawowych. Naklejki to potworność, jak każdy to wie. Ale ogólnie sam zestaw, no w miarę spoko wygląda. Tak na półkę naprawdę według mnie świetnie wygląda, ale niestety ten zestaw ma wielki minus, bo na przykład jak mamy tutaj właśnie to miejsce dla kryształowego króla, tutaj, o, nie mogę tego otworzyć, o, to on nam nie wchodzi do końca, bo ciągle nam przeszkadza jego maska. Już wam pokazuję dlaczego. Nie możemy go postawić normalnie prosto, bo nam zahacza. I musimy, ciężko nawet go włożyć, musimy tutaj wciskać i zrobić coś w tym stylu, taki myk. I on musi być tak schylony, nie może być podniesiony, nie może stać przez jego maskę. I musimy go tutaj dawać właśnie bez maski, żeby stał nam normalnie. I tak to wygląda mech kryształowego króla, on jest taki schylony, mi się to naprawdę bardzo nie podoba. Może nie widać przez to szkiełko schylonego, to okej, to akurat spoko, że nie widać za bardzo, ale jeśli chcemy bardziej realizm zrobić tutaj w trakcie zabawy czy coś, to naprawdę to jest wielki minus tego zestawu, że kryształowy król nie może stać normalnie, ale jednak muszę przyznać, że zestaw w miarę spoko wygląda, jak na taki mech. W sumie nie dziwię się za taką cenę, ale jednak i tak ponad 200 zł za taki zestaw to jest sporo według mnie. Bardziej 190 byłoby już odpowiednie za zestaw niż ponad 200 zł. I tak właśnie wygląda nasz mech kryształowego króla. Ogon się rusza, jak mówiłem. No i co? Idziemy chyba do naszej oficjalnej oceny zestawu.
A więc tak, zestaw ma 5 minifigurek, dwóch kryształowych wojowników, Harumi, Lloyda i kryształowego króla i sam mech za ponad 200 zł, elementów 722 elementy. I teraz ważne pytanie, jak ocenić ten zestaw i czy się go opłaca? Według mnie tak na oko dałbym bardziej takie 7 na 10. Dlaczego tak akurat sporo? Bo według mnie naprawdę fajnie wyglądają te figurki. Spoko wyglądają, na przykład ta Harumi, kryształowy król, który akurat był w magazynie rok temu. I to akurat ten róż to fiolet, no bo to jest taki róż ciemny dalej niż fiolet. Fajnie się tak odlewa, fajnie ze srebrem, srebrem, nie srebrem, tylko srebrem. I niestety te naklejki, jakby nie te naklejki, to może byłoby 7,5 na 10, ale dlaczego nie 10 na 10? Bo niestety, jeden to cena, bo za ten zestaw się nie opłaca ponad 200 zł dać. Dwa, że kryształowy król nie może normalnie stać, jak na przykład tutaj, na przykład teraz jak Harumi stoi normalnie prosto, nie możemy go dać równo prostego. I ogólnie ten miecz sam spoko nawet wygląda, te skrzydła i sam zestaw wygląda spoko, więc temu 7 na 10, ale oficjalny werdykt, oficjalną ocenę zostawiam wam widzom, bo każdy ma swój gust i każdy inaczej ocenia, więc dlatego ocencie, jak wam się podoba ten zestaw, napiszcie w komentarzach, jaką ocenę według dla was ten zestaw powinien dostać i jak go oceniacie i czy go kupujecie, czy nie. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo już będzie kolejne recenzje z magazynów. W końcu udało nam się zrecenzować ten zestaw, bo ten zestaw już czekał od marca bądź kwietnia na tę recenzję i w końcu się doczekał. Więc dlatego zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału i się widzimy już w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Do następnego i cześć!